Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kiedy czytamy dzisiejszą Ewangelię, widzimy, jak wiele jest w niej powodów do smutku. Ewangelia mówi o tym, że umarł Łazarz, najbliższy przyjaciel Pana Jezusa. I mówi nam o tym, że Pan Jezus przez to stał się bardzo smutny, że jego serce napełnione zostało jakimś żalem, tak wielkim, że zapłakał. Zamknijmy teraz na chwilę nasze oczy i wyobraźmy sobie Pana Jezusa, który jest bardzo smutny i który płacze.
Do dzisiejszej pracy przygotujcie czerwone kartki, żółtą i granatową bibułę, klej, patyczek, marker, ołówek.
Ewangelii według świętego Jana. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. Potem zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł Łazarz, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą.
Czerwoną kartkę składamy na połowę. Rysujemy serce. Wycinamy. Ojciec Piotr mówi, że w Ewangelii jest dużo smutku, ale można też znaleźć w niej powody do radości. Z żółtej bibuły odcinamy mały pasek i rozcinamy go na trzy części. Dzisiaj wykonamy dwa serca, smutne i radosne. Niech one przypominają nam o wielkiej przyjaźni i miłości Pana Jezusa do nas. Małe kawałeczki zgniatamy w kulkę. Tak samo postępujemy z bibułą w kolorze granatowym. Następnie na sercach rysujemy buźki, uśmiechniętą i smutną.
Smarujemy klejem i z żółtych kulek bibuły wyklejamy uśmiech, natomiast z granatowych smutek. Jedno gotowe serce smarujemy po drugiej stronie klejem. Na środku przyklejamy patyczek. Teraz przyklejamy drugie serce. I tak powstały nam dwa serca. Jedno smutne, drugie radosne. Kiedy jesteśmy smutni lub radośni, pamiętajmy o tym, aby wtedy być zawsze razem z Panem Jezusem.
Widok Pana Jezusa, który jest smutny, i nas napawa smutkiem. Ale w Ewangelii dzisiejszej widzimy też kilka powodów do tego, by się radować. Zobaczcie, Ewangelia opowiada o wielkiej przyjaźni, o przyjaźni Łazarza i Pana Jezusa. I mówi nam o tym, że Jezus tak bardzo kocha Łazarza, że wskrzesza go do życia, wyprowadza Łazarza z grobu. W naszym życiu, jak w Ewangelii, momenty trudne, smutne, napawające nas jakimś żalem, przeplatają się z momentami i z powodami do radości. W naszym życiu nie brakuje ani okazji do smutku, ani okazji do radości. Zobaczcie, ważne jest, moi drodzy, żebyśmy i jedne, i drugie momenty potrafili przeżywać z Panem Jezusem. Jedne i drugie momenty, te pełne smutku i te pełne radości, potrafili ofiarować Panu Jezusowi. I ważne jest jeszcze to, żebyśmy my sami nigdy Pana Jezusa nie zasmucali naszymi grzechami, żebyśmy nigdy nie byli dla Niego powodem do płaczu. Pozdrawiam Was serdecznie. Z Panem Bogiem.